Ojej, jeju, jeju, jeju. O, za chwilę trzeba się ładnie przygotować. A, tak. Spuśćcie rosę, niebiosa z góry. Konrad! Za chwilę zaczynamy! Konrad! O 18 się roraty zaczynają. Niebiosa z góry.
Co? No dobra, okej, włączaj, no.
No już jest.
No, co?
Ale ty gdzie idziesz? W góry?
No w domu jestem.
No ale my będziemy zaraz na roratach.
No w domu. No to, no co?
No chłopie, ty tak do kościoła chcesz iść?
No co? No ale w domu jesteśmy przecież, a nie w kościele.
No ale ja cię nie rozumiem. Jak idziesz w niedzielę do kościoła, to jest git, a jak teraz, że jest kamera i tak dalej, że jest online, to co, to Pana Jezusa nie ma?
No nie, ale jesteśmy w domu, nie? Mogę sobie, ja sobie usiądę.
Słuchaj, jesteśmy nam... A co ty chcesz siedzieć? Co, może ci jeszcze popcorn przyniosę? No nie, nie ma takiej opcji. Facet, masz jeszcze 5 minut, o 18 się zaczynają roraty.
Dobra, dobra, bo będziesz chłopie się...
Zabijaj manele.
Bo będziesz się chłopie darł na mnie.
Zabijaj manele i się...
Dobra, dobra, okej.
Chłopie, masz 5 minut. Ja tu czekam.
Dobra.
Niech się otworzy ziemia i zrodzi Zbawiciela.
No.
No masz szczęście, za 2 minuty się wszystko zaczyna.
Dobra, przesuń się trochę.
Ale co ci?
Przesuń się. No, co?
Ale ja ci już powiedziałem, że my idziemy teraz na mszę, na roraty.
No i co?
I na mszy przyjmujemy takie postawy, jakie są w kościele. Popcornu nie będzie, sorry.
Co, mam wstać?
Wstawaj.
I co, będziemy klękać jeszcze?
Oczywiście. No oczywiście, tak jak na mszy.
Jeszcze mi powiedz, chłopie, że będziemy śpiewać. Tutaj na głos tak ten.
No właśnie, no ja zapomniałem. Tutaj proszę śpiewniczek, śpiewniczek. Zaraz pan organista zapuści.
Co? Aha, jeszcze...
No na ekranie zobaczę, że będzie zaraz tekst pieśni. No spuśćcie rosę, no tak jak na roratach, no co ty myślisz?
No dobra, okej, no.
Spuśćcie rosę, no.
Nie wiem po co to wszystko, no ale dobra. I co? A jeszcze co? Zgasimy światło zaraz na początek, tak? I weźmiemy sobie lampioniki do ręki.
No tak, no a i przygotowałem jeden lampion.
Co? A procesją którędy pójdziemy?
Będziemy oglądać spokojnie, teraz będziemy oglądać, łączyć się z naszą parafią. Lampionik dla ciebie, lampionik dla mnie. No i czas gasić światło właśnie.
Proszę, lampionik do rączki.
Aha, no dobra, no dobra. Dzięki.
No i zaraz zaczynamy. Cześć, witajcie.
Szczęść Boże.
Drogie dzieci, kochani rodzice, drodzy dziadkowie. Fajnie, że możemy się zobaczyć i przeżywać wspólnie piękny czas, jaki jest w Kościele, to czas Adwentu. A w Adwencie przeżywamy również, dla dzieci to jest zawsze mega, mega wydarzenie, to roraty. I chcemy wspólnie przeżywać roraty z Panem Jezusem, który nas do siebie zaprasza, a zaprasza nas do wyjątkowej tajemnicy, wyjątkowego skarbu, jakim jest w Kościele Eucharystia.
Właśnie tak. Eucharystia to ten moment, kiedy Pan Jezus zaprasza nas do siebie i sam do nas przychodzi. On pragnie być niesamowicie blisko każdego i każdej z nas. On przychodzi, aby wejść do naszego życia, aby być w nim całkowicie obecny, po to, aby się o nas po prostu zatroszczyć, nami zaopiekować, okazać nam swoją miłość. I to wszystko odkrywamy i przeżywamy naprawdę realnie w Eucharystii. Dlatego właśnie dzisiaj dzięki księdzu Adrianowi ja mogłem się tego trochę nauczyć. W mszy świętej, pomimo tego, że teraz uczestniczymy w trochę inny sposób, bo bardzo często przed ekranem komputera, albo telewizora, albo jakiegoś tabletu, właśnie to spotkanie ciągle może być żywe, tak samo jak jest żywe w Kościele. Dlatego, moi drodzy uczestnicy Rorat Eucharystii, zachęcamy Was bardzo gorąco, aby nie było to oglądanie po prostu filmu, ale moje żywe, osobiste przeżywanie, takie naprawdę. Czyli jeżeli uczestniczę w niedzielnej Eucharystii, to ubiorę się ładnie, przygotuję się do tej mszy świętej. Jeżeli w czasie mszy świętej przyjmujemy różne postawy, siadamy, klękamy, wstajemy. Też to robię. Właśnie po to, żeby pokazać, że ja naprawdę tam jestem, ja w tym naprawdę uczestniczę. To nie jest dla mnie tylko jakiś kolejny film. To jest to, co się dzieje też w moim życiu. Niesamowicie Was do tego zachęcamy. Również do śpiewania na całe gardło, tak żeby sąsiedzi słyszeli, żeby całe osiedle słyszało, że uczestniczycie w Eucharystii, że uczestniczycie w roratach. Piękny gest, który przeżywamy w czasie rorat, tego zgaszonego kościoła, tej ciemności, z której wychodzimy, prowadzeni przez nasze lampiony, przez to małe światło, właśnie tego światła, którym jest Jezus w Eucharystii.
Również Was zachęcamy. Oglądasz roraty, uczestniczysz w nich, bo ich nie oglądasz, ale w nich uczestniczysz, naprawdę na nich jesteś. Zgaś światło w domu, weź do ręki właśnie swój lampion i uczestnicz naprawdę z całego serca w tym, co się dzieje. Dlatego, że chociaż my nie możemy przyjść do Pana Jezusa, czasem nie potrafimy przyjść do Niego, On zawsze znajdzie drogę do naszego serca. I tego niesamowicie uczy nas też Eucharystia. On zawsze znajdzie sposób, aby do Ciebie przyjść, aby do Ciebie trafić. Dlatego tak niesamowicie ważne jest, żeby to przeżywanie nawet przed telewizorem było właśnie przeżyciem, a nie tylko oglądaniem. Nie bądź widzem w czasie mszy świętej, bądź jej uczestnikiem, bo Jezus chce być uczestnikiem właśnie Twojego życia. Właśnie po to przychodzi, właśnie dlatego narodził się w Betlejem.
Z Pisma Świętego wypływa to piękne zawołanie Maranata, przyjdź Panie. I my chcemy w tym wyjątkowym czasie Adwentu wołać z całego serca: przyjdź Panie Jezu. Oczywiście wiemy, że Pan Jezus z nami ciągle 24 godziny na dobę jest, ale dzięki tej wyjątkowej chwili w ciągu całego naszego życia, jakim jest każdorazowy przeżyty przez nas Adwent, możemy na nowo zachwycić się obecnością Pana Jezusa pośród nas, w naszych rodzinach, w naszych domach, we wspólnocie Kościoła, gdzie On, Jezus Chrystus, przychodzi w tym skarbie, jakim jest Eucharystia.
Dlatego, drogie dzieci, bardzo gorąco zachęcamy Was do uczestnictwa, do przeżywania z nami naszych rorat, właśnie po to, żeby odkryć, że Pan Jezus przyszedł, że przyjdzie do nas na końcu czasu, ale że cały czas przychodzi, pomimo tego, że my nie zawsze możemy po prostu do Niego przyjść.
Zatem czekamy na Was i myślimy, że tegoroczne roraty będą tak samo wyjątkowe, tak samo superaśne, jak każde inne. Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Hejka!
Nie ma tak wysokiego drzewa, na które byś się nie wspiął, żeby ratować mnie. Nie ma takiej głębokiej wody, do której byś nie wskoczył, żeby ratować mnie. Kto cię zna, ten już wie, nie zatrzyma ciebie nic. Żadna siła nie pokona. Nikt nie kocha mnie jak ty. Tak mi dobrze w twych ramionach.